Kuba był pracownikiem Katedry Teorii Sztuki i Historii Doktryn Artystycznych przy Instytucie Historii Sztuki K U L. Był przede wszystkim wychowankiem, chyba jednym z najbliższych, najbardziej ukochanych uczniów pani profesor Elżbiety Wolickiej. Jeżeli chodzi o jego zainteresowania naukowe, powiem o nich bardzo krótko. Były one bardzo oryginalne i powiedziałbym dosyć wyrafinowane, bardzo niespotykane. Interesował się przede wszystkim postacią wielkiego historyka sztuki, takiego patrona naszej dyscypliny, Aby Warburga, któremu poświęcił świetną pracę magisterską, pracę magisterską dostrzeżoną natychmiast w środowisku historyków sztuki w Polsce, pracę magisterską wyróżnioną nagrodą imienia księdza profesora Szczęsnego Dettloffa. Pracę, której fragmenty były opublikowane. Doktorat, który przygotowywał również pod kierunkiem pani profesor Elżbiety Wolickiej, z kolei dotyczył mitu, obrazu, symbolu Wenecji w pismach Johna Ruskina, jednego z najświetniejszych angielskich eseistów dziewiętnastego wieku. Doktorat świetny, niesłychanie wnikliwy. Doktorat, w którym Jakub pokazał to, co charakteryzowało go jako człowieka, nie tylko jako naukowca, ale przede wszystkim właśnie jako człowieka, to znaczy ogromną wrażliwość na słowo, niesłychanie świetną umiejętność tłumaczenia i wielką kulturę humanistyczną, retoryczną i erudycyjną, naprawdę zdumiewającą na człowieka, który wówczas miał przecież dwadzieścia dziewięć lat. Śmierć, która Kubę zabrała, śmierć naprawdę nielitościwa i dla nas zupełnie, zupełnie niezrozumiała, przerwała wiele jego planów, planów, które, jak sądzę, otwierały mu na pewno ogromną mm, możliwość kariery naukowej na polu historii sztuki. Chciałbym o tych planach powiedzieć, bo one się nie ziściły, ale być może uda nam się niektóre przynajmniej z nich doprowadzić jakoś do końca. Przede wszystkim miała to być edycja pism wybranych Johna Ruskina poświęconych sztuce. Jak mówię, w mistrzowskim naprawdę tłumaczeniu i proszę mi uwierzyć, umiem tutaj te słowo wyważyć, w tłumaczeniu mistrzowskim. Przygotowywał się także do tłumaczenia jednej z takich najbardziej poczytnych biografii Aby Warburga, który napisał, która została napisana w, lot, w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym przez innego wybitnego historyka sztuki, Ernsta Hansa Gombricha. No ten, ten projekt chyba nigdy jednak nie zostanie zrealizowany. No wielka szkoda, bo ta ogromna luka w historii sztuki polskiej nie zostanie wypełniona. Myślę, że Kuba miał naprawdę największe predyspozycje, szanse, aby tę lukę wypełnić. Ze swojej strony zachowuję go w pamięci jako świetnego kolegę, jako bardzo mi bliskiego przyjaciela, człowieka, który autentycznie, bardzo głęboko przeżywał to, co robił. Był wielkim znawcą poezji, był wielbicielem poezji. Człowiekiem, był człowiekiem bardzo szczerego charakteru. Trochę na pozór w sobie skrytym, ale za taką jakby wręcz maską, za takim dystansem krył się naprawdę nieśmiały chłopak, nieśmiały także nauczyciel, bardzo ulubiony, bardzo lubiany przez studentów, bardzo chętnie przez nich słuchany. Młody człowiek, który zupełnie niewytłumaczalny dla nas sposób odchodzi i pozostawia nas w wielkim smutku, w wielkim żalu, tym głębszym, że zdajemy sobie sprawę, jak wielką stratą poniósł nie tylko nasz uniwersytet, nie tylko nasza katedra, nie tylko nasz instytut, ale w ogóle wszyscy, którzy mieli okazję się z nim spotkać, ale także naprawdę z głęboką, z głęboką nadzieją, że istnieje jeszcze ta rzeczywistość doskonalsza, nieskażona, nieskazitelna, w której kiedyś z Kubą, mam nadzieję, się spotkamy.